Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam Was na nowy odcinek Poczty od Widzów. Zapraszam do oglądania, łapka w górę i oglądamy. Jeżeli ktoś by potrzebował mój adres skrytki pocztowej, to oczywiście w opisie pod każdym filmem znajdziecie ten adres. Coś mi telefon dzwoni, ale to nic, to nic. I słuchajcie, pierwsza rzecz, którą dzisiaj Wam pokażę, jest to pocztówka. Zobaczcie sobie ją z bliska. Pocztówka jest z Józefowa. Dla najlepszej glamdronki YouTube'a, ja, Maja i cały Józefów pozdrawia. Dziękuję Maju za pozdrowienia i pozdrawiam również Ciebie i cały Józefów. E, ogólnie pocztówki bardzo lubię, zawsze się z nich cieszę. Jeżeli będziecie teraz na wakacje gdzieś wyjeżdżać, to pamiętajcie o mnie. Otworzyłam, słuchajcie, kolejny list. List jest tylko do mnie zaadresowany. Widzę pieczęć z Katowic. Także zobaczmy sobie, wysypmy, co my tutaj mamy. Wow, ale fajnie, patrzcie na to. To nie wierzę w to. To są takie czekoladki biedroneczki. Ale fajnie, mam ich kilka. Eee, super, super. Dalej widzę maseczkę. Maseczka regenerująca ziaja, bardzo chętnie sobie przetestuję. Na pewno się przyda. Jakieś cukierki. Śląskie bombony, kopalnioki, szkloki winogronowe. Ale fajnie, kurde, słuchajcie, powiem Wam, że na Śląsku nigdy nie byłam, ale zawsze chciałam się wybrać. Nie wiem czemu, tak mi się wydaje, że, że Śląsk jest spoko. Także mam nadzieję, że kiedyś zawitam i na pewno sobie wypróbuję te szkloki. <laughs> Super sprawa. Właśnie bardzo fajne to jest, jeżeli podsyłacie mi coś ze swojego regionu. I tutaj jest pocztóweczka z Katowic. Proszę bardzo, Katowice, Katowice. Nigdy nie byłam, a bardzo chętnie się wybiorę. Pocztóweczka jest od Malwiny, pisze mnóstwo miłych e, słów, pozdrowienia z Katowic. Dziękuję Malwina za paczkę, pozdrawiam Ciebie również, ale znalazłam tu jeszcze coś, słuchajcie, galaretkę taką fioletową. Także słuchajcie, ja chyba sobie zrobię taką galaretkę warstwową, taką tęczową, bo mam fioletową, mam niebieską, takie w ogóle zakręcone kolory, także na sto procent sobie coś takiego zrobię. Czasem niektóre osoby się zastanawiają, dlaczego wszystkie rzeczy lądują na dół. Słuchajcie, ja tutaj mam pudełka i na przykład tutaj jest takie pudełeczko, do którego zazwyczaj po prostu wrzucam sobie słodycze, bo wiecie, żeby mi się to nigdzie pośród tych różnych opakowań nie zagubiło, także wszystko leci na dół. Jak lecimy z listami, to proszę bardzo, jest tutaj kolejny liścik. No i oczywiście również wysypujemy jego zawartość. Widzę tutaj złotą kopertę, jestem ciekawa. Hmm, jakaś ładna kartka, ale bardzo ładna, ale mi się podoba, super. Zobaczcie, jaki ten rower jest piękny. Zobaczcie w ogóle, jaki ma ładny wzór, śliczny. sto lat spełnienia marzeń, spóźnione życzenia przesyła Julia. Spóźnione czy niespóźnione, nieważne, ale jaka piękna kartka. Bardzo mi się podoba, zostawiamy ją tutaj. Następnie mam świeczuszki Tea Lighty. Proszę bardzo, tak wyglądają. Tak jak ja to mówię, świeczek nigdy za wiele.
E, tutaj kolejne żeleczki. Ktoś mi ostatnio wysłał takie żelki tylko w takim pastelowym kolorze i też chyba były kwaśne i były takie dobre, więc wypróbuję, czy te będą też spoko. Tutaj jest coś. Tutaj są jakieś opakowania. Szczęście glam. Słuchajcie, robicie takie opakowanie, że ja się zanim do czegoś dobiję, to po prostu mam już tu piąte opakowanie. Błagam, moje paznokcie nie wytrzymają tego. Jedna warstwa wystarczy. Znalazłam złotóweczkę na szczęście, więc leci do nowego pojemnika. Proszę bardzo. Na pewno użyję ją do zdrapywania. Na zdrapkę za złotóweczkę też się przyda, więc bardzo fajnie. I tutaj coś. I tutaj taka zawieszka. To jest chyba jakiś pudelek. Tutaj koperta, do niej przykleiły się listy. Nie wiem, czy to specjalnie, czy to, czy to po prostu tak się przykleiły. Liścik przesłała Julia. Pisze bardzo dużo miłych słów w tym liście. Dziękuję, Julia, za przesyłkę i pozdrawiam buźka. No i bardzo mi się podoba ta karteczka. Super jest naprawdę. Lecimy, słuchajcie, teraz z kolejną paką. Mamy tutaj napis ostrożnie, więc zobaczymy, co tutaj zostało przesłane. Bum, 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 bum. Otwieramy. O, i uwaga, kolejne opakowanie. Uwaga, szklane. A oto co znalazłam. W środku, uwaga, szklane. Hmm. Jakiś list. Liścik później przeczytam. Tutaj mamy rysunek z moim logiem. Folia bąbelkowa się zgadza. O kurde, słuchajcie, ile tu rzeczy. Dobra. Jest coś, co mi się rzuciło od razu w oczy. Kokardę załóż na odcinku. Słuchajcie, ja wiem, co to jest, bo czasami widzę to na jakichś, na jakichś, kurczę, imprezkach. To są takie świecące uszy. Czekajcie, ja to odkleję. Jest teraz dosyć jasno, więc nie wiem, czy to będzie widać. Jak wam się podobam? <laughs> Warkoczyki jeszcze do tego, kurde. Świeci, świeci, fajne. Bardzo fajna sprawa, podoba mi się ta opaska. I słuchajcie, coś słodkiego, więc biorę od razu tutaj mój koszyk. Dostałam z Milki taki troszkę czekolada, troszkę batonik, troszkę herbatniki. Dalej mentosy. Słuchajcie, one są w takim fajnym, pudrowym, pastelowym opakowaniu. Bardzo mi się podobają takie kolorki, także jeszcze takich nie jadłam. Następnie są żelki o smaku coli. I coś jeszcze? A, myślałam, że galaretka, a to kisiel, kisiel frugo. I to chyba tyle ze słodyczy, więc możemy odstawić to na dół. I tutaj coś jest opakowane, słuchajcie, w folię bąbelkową, więc przypuszczam, że to jest szklane. Spróbujemy to ogarnąć. O, ale ładne. Zobaczcie, taka morska świeca z przywieszką. Powiem Wam, że ozdoby w takim kolorze jeszcze nie miałam, także na pewno się przyda. Tutaj dostałam takiego psa.
I ostatnia rzecz, coś super. Hmm, zobaczymy co to. Tutaj dostałam gumową bransoletkę. Nie mogłoby się bez tego obyć, ale tu znalazłam, słuchajcie, jeszcze takie ćwieki do przyszywania. Kiedyś miałam bardzo wielką fazę na ćwieki, tak one wyglądają. I liścik już czytam, już Wam mówię, od kogo jest przesyłka. Kogo tu będziemy dziś pozdrawiać. Od Martyny ze Stargardu. Także pozdrawiam Martynę ze Stargardu i cały Stargard też pozdrawiam. Dajcie znać, czy są tutaj właśnie widzowie z tego oto miasta. Tutaj też Martyna opisuje historię, jak trafiła na moje dwa kanały. Super, bardzo lubię to czytać, ale to już zostawię dla siebie i zabieram się za kolejną pakę. Lecimy z kolejnym pakunkiem. Taka oto paczka, zobaczymy, co my w niej mamy. Biorę nożyce i otwieramy. Opakowana jest w taki prześliczny papier. Zobaczcie z bliska, jak się ładnie mieni. Śliczne, co? Dobra, nożyce dalej lecą w dłoń. Uwaga, uwaga, pudełko po butach musi być. No i lecimy i patrzymy, co jest w środku. Bibuła! Czy to prezent dla mnie? Sama bibuła? Nie, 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 tutaj coś mamy, słuchajcie. Słodyczy co niemiara, więc batonik leci na dół. Cukierki porzeczkowe wiśniowe wzbogacone witaminami, edycja limitowana, owoce lata. Tylko widzę, że to już jest przeterminowane, bo słuchajcie, jest to do drugiego lutego ważne, także no niestety tego nie zjem. Kolejna koperta, coś słodkiego dla Twoich pupili. Słodycze dla, dla psiaków, chyba przysmaczki. Tutaj jest taka saszetka karmy. Aczkolwiek ja psów karmą pedigree nie karmię, ewentualnie jakieś przysmaki, no nie? Bo często też się ludzie pytają. Dalej mam stronę ze Zniszcz ten dziennik. Kolejny zeszyt. Tak wygląda zeszycik. O, znalazłam jeszcze dwa grosiki, pewnie na szczęście, także wrzucam je tutaj. Pyk! I słuchajcie, mentosy jeszcze tu się zagubiły. Teraz będę, słuchajcie, patrzeć na daty wszystkiego, ale te na szczęście są ok. No i lecimy teraz z listem. Paczkę wysłały Ci przyjaciółki z Bachowic, Marcelina i Roxana. Jesteś królową YouTube'a. Ty byłaś naszą pierwszą wspólną youtuberką, którą razem oglądamy. Fajnie, dziewczyny, że mnie razem oglądacie. Jesteś po prostu super. Pozdrawiamy Cię. Dziękuję, dziewczyny, za przesyłkę i pozdrawiam również. Otworzymy sobie teraz taką fajną serduszkową pakę. Biorę nożyce i lecę. Uwaga, uwaga, bum, cyk, cyk i otwieramy. Tutaj jest wszystko opisane. Otwieraj po kolei. Tam masz opis produktów. Dobrze. Także coś cieplutkiego jako jedyneczka. Mamy tutaj coś ciepłego, ok. Coś ciepłego, coś ciepłego na zbliżające się lato. I dostałam skarpetki trzydzieści osiem trzydzieści sześć. To się obawiam, że mogą być na mnie za małe, bo ja mam czterdzieści jeden rozmiar butka, ale są fajne, słodziutkie. Coś, co Cię rozgrzeje, czyli to herbata. <laughs> Teraz zobaczymy. Taki kształt jak herbata, kurczę, jak nic. Ale zobaczcie, paczka jest bardzo fajnie opakowana w ten papier, bardzo mi się podoba. W ogóle bardzo moja stylistyka, uwielbiam takie kolory różowe, pastelowe, no to jest coś, co naprawdę lubię.
I tu dostałam herbatkę minutkę czarną. Powiem Wam, że herbaty czarnej to ja bardzo dawno nie piłam. Zazwyczaj piję właśnie te owocowe. Numer trzy. Coś do pielęgnacji skóry. Chyba jakiś kremik, co? Jak myślicie? I dostałam krem do rąk ochronny z ekstraktem bawełny. Numer cztery. Coś pachnącego i relaksującego. Czy to świeczka? Tu widzę czwórkę. Tak opakowana. Jej, ale się bałam, że słuchajcie, coś mi się tu rozwali. Tak, dostałam tutaj kilka świeczek Tea Light. Numer pięć. Coś dla pupilka. Jest piąteczka, proszę bardzo. Mmm, jak to będą smaczki, to się na pewno psy ucieszą. Słuchajcie, powiem Wam, że moje psy są teraz tak rozpieszczone przez Was, że, że to jest po prostu super. Takie coś. To jest zabawka dla psa. Czegoś takiego to ja w ogóle nie widziałam. Nie widziałam takich zabawek. I dalej, słuchajcie, e, przysmaczki. Także bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Ja się bardzo cieszę, bo wiem, że moje pieski będą zadowolone. Numer sześć. Coś na ciepło i na zimno. Czyli galaretka. <laughs> Ja to tak, słuchajcie, zgaduję dzisiaj, że ja wam mówię. Słuchajcie, ja to jestem wróżbita Maciej normalnie. A jak? Jak ja mówiłam, że ja mam robić tęczową galaretkę, to chyba naprawdę zrobię, bo tutaj kolejna taka granatowa. E, I dostałam jeszcze budyń o smaku czekoladowym z cukrem. Numer siedem. Coś słodkiego. I słuchajcie, jest tutaj dosyć duża paka. I lecimy z tym tematem, co my tu widzimy. Tak, na samym początku tofis, takie cukieraski, fajnie, fajnie. E, dalej mam la, lambada. To chyba coś takiego jak mamba, wydaje mi się. Gumy z dzieciństwa normalnie. Jedliście coś takiego, jak byliście mali? Tutaj jakieś wafeleczki. I słuchajcie, skittlesy, o czym już mówię, że po prostu skittlesy strasznie mi się przejadły, ale na pewno trafią w dobre ręce. I teraz sobie polecimy z liścikiem, zaraz przeczytam. Jesteś już z nami na YouTube dwa lata. Yy, dwa lata? Nie. A chyba że dziewczyny mnie dwa lata oglądają. Ja powiem Wam, że pod koniec maja, tak ogólnie jak jestem na YouTubie, to będzie cztery lata, a na tym kanale dopiero jestem ponad rok lekko. I dziewczyny gratulują mi tylu subskrypcji, tylu widzów, tylu łapek w górę, tyle świetnych filmików. A ja sobie gratuluję tyle świetnych widzów. <laughs> Życzymy Ci dalszych sukcesów we vlogowaniu, nie zmieniaj się. Skarbeczku, jesteś super, kochamy Cię. Olga i Wika z Radomia, Glamdronka. Pozdrawiam dziewczyny i pozdrawiam Was wszystkich. Dziękuję wszystkim widzom, którzy tutaj ze mną są, którzy oglądają, łapkują, komentują, którzy wspierają mnie na co dzień, którzy subskrybują. Zapraszam do subskrypcji, jeżeli ktoś jeszcze tego nie zrobił. Założenie konta na YouTubie nic nie kosztuje, a uśmiech na, no, na mojej twarzy na pewno się pojawi, jeżeli będziecie na bieżąco z moimi filmami. Dziękuję raz jeszcze za oglądanie, łapki w górę mile widziane i buziaki dla Was ślę. Glamdronka wasza, pa pa!
Jak Wam się podoba moja nowa fryzura dzisiejsza, warkoczek, ktoś mi napisał, że fajnie by było, gdybym sobie takie zrobiła. Także słuchajcie, czytam zawsze wszystkie komentarze i się zastosowałam tej rady. <laughs> Buźka!